Mando Insight oraz Studio Inigo przedstawiają Agnieszka Kozak, Mądra bliskość. Jak dbać o siebie i innych. Czyta Justyna Antoniak. Wstęp. Bliskość to więź. Bliskość to związek. Bliskość to przyjaźń. To autentyczne spotkanie. Bez lęku, z miłością, z wdzięcznością. Anna robi dużo dla innych. Wiele osób wie, że może się do niej zwrócić o pomoc. Jej telefon często dzwoni, a ona zawsze ma czas. Kiedy kładzie się wieczorem do łóżka, czuje jednak jakiś delikatny smutek, choć przecież tylu ludziom pomogła. Piotr osiąga swoje cele w korporacji. Jest dobrym i rzetelnym pracownikiem. Wiele osób uważa, że jest człowiekiem sukcesu. Jednak kiedy jest mu źle, odkrywa, że nie ma z kim o tym porozmawiać. Zofia tak bardzo poświęciła się byciu mamą, że czasami ma wrażenie, że nikt nie widzi jej zmęczenia i potrzeby, by ktoś się nią zaopiekował. Zdarza jej się zasypiać z poczuciem, że dla nikogo nie jest ważna. Bartek warczy na żonę i czuje ucisk w klatce po kolejnej kłótni, bo przecież ją kocha, ale jakoś nie potrafi zapanować nad przykrymi słowami, które wychodzą z ust jak klocki wysypujące się z pudełka. Kasia czasami sięga po słodycze, kiedy zostaje sama wieczorem w domu. Bywa smutna, więc czekoladki pozwalają na chwilę przyjemności. Piotr jest lekarzem, który w pełni poświęca się dla innych. Co ich łączy? Wygląda na to, że tęsknota za bliskością, której nikt ich nie nauczył. W dzisiejszym świecie gubimy siebie, bo nauczyliśmy się żyć dla innych, jednocześnie żyjąc obok siebie. Zgubiliśmy prawdę o sobie, a ta jest nam potrzebna, byśmy mogli być szczęśliwi. Im bardziej jest się uczciwym wobec siebie, tym większą ma się szansę na satysfakcjonujące i udane życie. Nancy McWilliams, Diagnoza psychoanalityczna.
Dotknięci cierpieniem wynikającym z braku dostatecznej miłości, potrzebujemy czułego dotyku, dotyku miłości dla samego siebie, by zbudować w sobie poczucie bezpieczeństwa i odwagę potrzebną do zaufania, że można być blisko i nie krzywdzić. Że możemy się nauczyć budować bezpieczne więzi zamiast takich relacji czy przywiązań, które dla wielu są więzieniem pełnym lęku przed odrzuceniem. Tworzyć takie więzi, które są miejscem wzajemnej miłości i bliskości. Jednoczące ludzi dzięki doświadczeniu akceptacji i bycia ważnym. Potrzebujemy takiej bliskości, która daje pewność, że można po prostu być i tylko to jest wystarczającym uzasadnieniem miłości. Potrzebujemy dłoni, które dotykają z czułością. Każdy ma swoje czułe miejsce. Miejsce, które czasami chce ukryć, bo uważa, że jest słabe, niewłaściwe, obrzydliwe, może wstydliwe. I właśnie to miejsce potrzebuje delikatnej dłoni, która zajmie się raną. Kogoś, kto zapewni, że będzie obok. Opatrzy i popatrzy z miłością. Chcę cię zaprosić do spojrzenia na siebie w taki sposób, by móc pozwolić sobie na zatrzymanie się nad tym, co w tobie tego potrzebuje. Chcę cię zaprosić do spotkania ze sobą, do utkania siebie na nowo, by móc otulić siebie samego płaszczem bezpieczeństwa. Bezpieczna więź ze sobą stanowi piękny punkt wyjścia do relacji z innymi. Potrzebujemy akceptującej bliskości i pierwszą osobą, która może ją dać, jesteś ty sam. Dla wielu osób brzmi to niewiarygodnie, ale tak właśnie jest. Chodzi o to, żeby odnaleźć przyjaciela w sobie, a przyjaźń to szczerość i bliskość emocjonalna. Możemy czekać latami, aż ktoś nas pokocha, a możemy podjąć decyzję o pokochaniu siebie i byciu blisko ze sobą. Chodzi o bycie w zgodzie ze sobą, puszczenie sznurków przeszłości, trwanie w tu i teraz, byś mógł mieć wpływ na to, kim jesteś i jak się czujesz. Bycie w zgodzie ze sobą to pełna akceptacja siebie takim, jakim się jest, z prawem do dumy z siebie, do słabości i potknięć. To serce wypełnione bezwarunkową miłością, która przyjmuje życie i pozwala wybierać życie. Dzisiaj, bo twoje jestem realizuje się w dzisiaj, w spotkaniu z tym, co dobre w tobie. Chcę cię zaprosić do podróży w kierunku bezpiecznej bliskości, którą możesz zbudować w swoim najważniejszym domu, w sobie, w swoim ciele. Do bliskości mądrej, takiej, która umie dokonywać wyborów. O słowie mądrość pięknie napisał Krzysztof Grzywocz.
Zdefiniowałem mądrość jako odwagę i umiejętność smakowania rzeczywistości. Człowiekiem mądrym jest ten, kto delektuje się życiem. Bo być blisko to wzrastać w mądrej więzi, ze sobą i z innymi. Być blisko to umieć wybierać, by smakować niewiele i znaleźć nasycenie, upraszczając życie. Świadomie rezygnować z wielu rzeczy drugorzędnych na rzecz trwania przy tym, co sensowne, aby to, co smakujemy, nas nasyciło i wypełniło. Rozdział pierwszy. Spotkanie ze sobą. By umieć być z innymi, potrzebujesz nauczyć się być ze sobą. Nauczyć się tworzyć i kreować bliskość, wybierać i decydować, dobierać jej barwy do obrazu, który jest dla ciebie wyjątkowy. Miłość i bliskość wymagają procesu tworzenia. Świetnie o ułudzie miłości bez działania pisze Fromm. Większość ludzi uważa, że miłość to sprawa obiektu, a nie zdolności. Ludzie ci często sądzą, że świadczy to o sile ich miłości, jeżeli nie kochają nikogo poza ukochaną osobą. Ponieważ nie dostrzega się, że miłość jest działaniem, siłą ducha, dochodzi się do przekonania, że wystarczy jedynie znaleźć właściwy obiekt, a potem wszystko potoczy się już samo. Pogląd taki da się porównać do stanowiska człowieka, który chce malować, ale nie uczy się sztuki malarstwa, tylko twierdzi, że musi poczekać na odpowiedni obiekt, a potem, kiedy już go znajdzie, będzie malował znakomicie. Erich Fromm o sztuce miłości. Autentyczne spotkanie ze sobą to trudne wyzwanie. W świecie pełnym mądralińskich, niemądrych, którzy lepiej wiedzą, co dla nas dobre, w świecie doradzaczy i specjalistów od tego, co powinno się robić albo co wypada, trudno jest być po swojej stronie. Trudno jest wybierać mądrze, czyli w sposób, który nam służy, bez poczucia winy i lęku, że nie spełnia się oczekiwań. A przecież piękno zaczyna się wtedy, gdy masz odwagę być sobą, czyli realizować złożony w tobie potencjał. Miłość chciała, abyśmy istnieli. Mamy w sobie zasianą niekwestionowalną miłość. Jednak czasami jej zaprzeczamy, narzekając, żyjąc w lęku przed odrzuceniem, nie doceniając tego, kim jesteśmy. Z lęku przed odrzuceniem rezygnujemy z bliskości, opuszczamy siebie, nie podejmujemy się malowania pięknego obrazu siebie i swojego życia. Pięknie o tym napisała Magda po warsztatach budowania bliskości dla małżeństw.
Dla mnie warsztaty były przełomowym spotkaniem z samoakceptacją, ważnym krokiem w budowaniu zaufania do siebie oraz wyjściem naprzeciw potrzebie zmiany w jakości komunikacji z moim mężem. Staż małżeński prawie dwadzieścia cztery lata. Punktem wyjścia było odkrycie, jak bardzo potrzebowałam stanąć w prawdzie w odniesieniu do własnych stłumionych emocji, nieodkrytych i przez to niewypowiedzianych potrzeb. Ile napięcia ze mnie zeszło, gdy doświadczyłam przyjęcia siebie przez innych z całym swoim skrywanym lękiem i towarzyszącym mu smutkiem. Podjęłam wtedy pierwsze kroki ku wyjściu ze strategii bycia z innymi nastawionej na przetrwanie w niewidzialności. Wsparcie i przepływ dobra, jakie dała mi grupa warsztatowa, były w tej kwestii bezcenne. Bo czy może być większe szczęście niż być obdarowanym i samemu obdarowywać? A to się właśnie wydarzyło poprzez szukanie kawałków dobra w sobie, dzielenie się nimi, ale też wyrażanie wdzięczności innym. Teraz mam poczucie bezpiecznego i budującego naszą relację szlaku komunikacji. I choć ciągle jest sporo wyzwań w tym zakresie, to świadomość poczucia sensu, wzmocniona widzianymi przez nas i naszych bliskich zmianami, sprawia, że chcemy iść dalej. Warto mieć żywe serce i kwitnąć przy drugim, żywym i kochającym sercu. Bycie w zgodzie ze sobą nie jest takie proste, ponieważ wymaga pokazania siebie w autentyczności, a tej długo nas oduczano. Nauczono nas za to spełniania oczekiwań innych, by to oni byli zadowoleni, bo ich zadowolenie dawało namiastkę bliskości, by, tak jak napisała Magda, przetrwać w niewidzialności, byle tylko móc być. By zatem zacząć być blisko siebie, warto zrobić kilka kroków, w swoim tempie, ale konsekwentnie. Bycie w zgodzie ze sobą nie jest możliwe bez pożegnania życia w kłamstwie, bez porzucenia iluzji o tym, kim nauczyliśmy się być zbyt wcześnie, bo takie były oczekiwania otoczenia, bo to dawało bezpieczeństwo, ale oddalało nas od siebie, bo trzeba było grać, by być przyjętym. Chodzi o te kłamstwa, w których wybierasz to, co się powinno, co wypada, co należy, które za cenę bliskości oplatają cię linami nakazów i zakazów. Kiedy trudno o swobodny ruch, z lęku, żeby nic nie zepsuć i nikogo nie urazić. Bycie w zgodzie ze sobą to często rezygnacja z tego, czym karmi nas świat zewnętrzny, co chce nam wtłoczyć, by przykryć naturalną potrzebę wewnętrznej wolności.
Byśmy nie czuli, co jest dla nas dobre, byśmy wierzyli w to, co inni dla nas wybrali, bo oni uzurpują sobie prawo, by wiedzieć więcej i lepiej, w czym dobrze wyglądasz, gdzie lepiej pracować, jak masz się czuć, czego potrzebujesz. Wymaga to zrezygnowania ze świata doradzających, którzy są tak blisko, że czasami aż trudno ci oddychać, gdy choćby pomyślisz o tym, co ważne dla ciebie, a oni już wiedzą, co należy zrobić. Bycie w zgodzie ze sobą to wybór życia w samoświadomości, odpowiedzialności za siebie, zaakceptowanie tego, co było, bo to mnie ukształtowało, ale nie jest mną. To przeszłość, którą czasami trzeba odkleić od siebie, by móc ubrać się w nowe. To jak wyrzucenie starych ubrań, z których już wyrośliśmy i w których nie wyglądamy dobrze, bo nasze ja jest już inne. W innym miejscu życia potrzebujemy czegoś innego. Bycie w zgodzie ze sobą to umiejętność stania po swojej stronie, bez kompromisów w kwestii tego, co dla nas ważne. To gotowość na zanurzenie się w swój świat wartości i w swoją wartość, by wybierać to, na co zasługujemy, by otwarta dłoń miała odwagę sięgać po to, co daje życie. Bycie w zgodzie ze sobą to życie swoim życiem. Reszta to tylko iluzja i podróbka pozwalające trwać w kłamstwie i nie docierać do prawdy o sobie. Podsumowując, jeśli chcesz zacząć budować bliskość z innymi, musisz nauczyć się być po swojej stronie i kochać siebie. Pięknie to oddaje rozmowa Białego Królika z Alicją. Ale czy ty mnie kochasz? Zapytała Alicja. Nie, nie kocham cię, odpowiedział Biały Królik. Alicja zmarszczyła brwi i zaczęła pocierać ręce jak zawsze, gdy była urażona. Widzisz, powiedział Biały Królik. Zastanawiasz się teraz, co sprawia, że jesteś taka nie do kochania. Co z tobą jest nie tak, żeby chociaż trochę cię pokochać? Nie mogę cię kochać takiej. W świecie zewnętrznym nie zawsze będziesz kochana, Alicjo. Będą dni, kiedy ci, co mieli cię kochać, będą zmęczeni. Świat nie będzie spełniał ich oczekiwań. Wtedy cię skrzywdzą. Ponieważ ludzie tacy są. Zawsze depczą uczucia innych. Czasami z powodu nieostrożności, nieporozumień lub konfliktów ze sobą. Jeśli nie pokochasz siebie chociaż trochę, jeśli nie stworzysz powłoki miłości własnej i szczęścia wokół swojego serca,